Cheers! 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 Ten live jest celebracją czegoś niesamowitego. I e, to jest celebracja również dla Ciebie, ponieważ mam coś, co zmieni totalnie, totalnie to, jak wygląda Twój dzień. Więc ten live jest dedykowany dla Was wszystkich, które chcą, moje niesamowite kobiety sukcesu, magnetyczne kobiety, jak ja Was nazywam. To jest e, dla Was, które chcą naprawdę teraz mieć znaczenie, sprawiać różnicę i odzyskać czas. Czas. Więc dedykujemy ten live właśnie temu, jak mieć i sukces, i wolny czas, i bogactwo, i szczęście, i związek, i spełnione ambicje. Jak mieć to wszystko? Odpowiedź jest jedna. Jedna odpowiedź. A odpowiedzią jest? To jest zmiana tego, nie co robisz, ale kim ty jesteś, kiedy ty robisz. Mówimy o, oczywiście o transformacji twojej świadomości, twojej tożsamości. Ponieważ w życiu my nie dostajemy niczego innego. Nie, nie dostajemy tego, czego chcemy, ale tylko to i wyłącznie, co tolerujemy. A to, co tolerujemy, to jest to, z czym się utożsamiamy. A to jest oparte o to, co my wierzymy na swój temat, co jest, jesteśmy, co jesteśmy tak naprawdę warci. A propos związek, klienci, czyli relacje z innymi, pieniądze, biznes i wszystkie inne sfery. Więc ten live jest dedykowany właśnie dla Was. Um, zaraz Wam powiem o niesamowitej rzeczy, aż się nie mogę doczekać. Właśnie skończyłam photoshoot, um, sesję zdjęciową do naszego nowego, nowiutkiego projektu, o którym się dowiecie. O M G. I pozdrawiam z Hiszpanii, cały czas jesteśmy w Hiszpanii, teraz akurat Barcelona. Okej, gotowe? Już w ten wtorek, już w ten wtorek zrobię dla Was niesamowitą transformację. Ja nazywałam to kody bogactwa z A I, czyli ze sztuczną inteligencją. Kody bogactwa z A I. Ponieważ teraz ja po prostu dziękuję, jestem wdzięczna każdego dnia, że mamy technologię A I. Ja się oczywiście, sztuczną inteligencję, ja się oczywiście patrzę na to, jak to nam może pomóc, bo to tworzy niesamowitą trampolinę dla nas. Więc dla niektórych stworzy to trampolinę i naprawdę to jest nie tylko dziesięć razy w górę, ale sto razy w górę albo więcej, a niektórzy staną w tyle. Różnica będzie, czy ty pójdziesz po swoje cele i wykorzystasz to jako trampolinę, czy zostaniesz w dole. Wiecie, gdzie, jaka jest różnica? W środowisku, w którym przebywasz. Po prostu. To jest środowisko, które wpływa na ciebie. I albo słuchasz cały czas ten makaron na uszy, jak to może tobie przeszkodzić. O, Mój kochany Grześ dzwoni, ale ja powiem, że nie mogę teraz. Mamy live, kochanie. Okej. Więc teraz, um, więc środowisko, z kim przystajesz, takim się stajesz. Czy będzie Ciebie pchało w kierunku, hej, to jest niesamowita okazja, zobaczmy, co jest dla nas możliwe i jak możemy to wykorzystać, albo czekam na, na to, aby wszystko wróciło do normy, normy, stare czasy, innymi słowy, co się nie stanie. I ja dlatego tak się bardzo cieszę z tego, ponieważ ja byłam w sytuacji w Londynie, kiedy pracowałam w swoim klasycznym biznesie, nie online, gdzie naprawdę ja wymieniałam czas na pieniądze, gdzie naprawdę ja wymieniałam swoją energię. To było poświęcenie. Albo, albo. Albo szczęście, albo pieniądze. Albo biznes, albo związek. Albo, albo. I jak wiecie, niektórzy z Was znają moją historię, skończyłam z chronicznym stresem w klinice. I to był... Ja jestem teraz wdzięczna za to, bo to był początek, to był koniec i początek. Koniec starej Eweliny, starej tożsamości, która zasuwała, zasuwała, żeby udowodnić siebie. A wiecie, komu udowadniam? Kogo u-, wiecie, dlaczego chcemy się udowodnić? Udowodnić chcemy sobie. I rozpoczęła się moja właśnie wtedy droga w rozwój. Więc nie byłoby mnie tutaj teraz. Nie mieszkałabym w różnych niesamowitych miejscach na świecie. Nie miałam tak wspaniałej ko-, e, społeczności, którą widzę na żywo. Aż nie mogę doczekać. siódmego grudnia się widzimy na żywo. Jeśli chcesz, e, jeśli chcesz przyjść na żywo, to daj znać. A link zresztą mamy w, podpięty w mediach, także masz, masz link, żeby być siódmego grudnia w Krakowie na spotkaniu. Ale powiem Wam, że wtedy się moja droga rozpoczęła, e, i szukałam innego rozwiązania i zawsze dochodziłam do tego samego wniosku, że nie chodzi o to, co robisz, tylko kim, je, kim ty jesteś, kiedy to robisz. I teraz powiem Wam jedną niesamowitą rzecz. Hej Ola, super Cię widzieć. Powiem Wam jedną niesamowitą rzecz, że stworzyłam, ponieważ czasy się zmieniły, A I już tutaj jest, nie tylko czasy się zmieniły, ale teraz doświadczymy naprawdę w tym nowym roku największej transformacji, największej zmiany na świecie i transferu bogactwa również. I ja myślałam, jak ja mogę sobie najbardziej pomóc, korzystając z tych wszystkich A I. A później od razu moja myśl jest zawsze przyklejona do Was. Jak mogę najbardziej zainspirować moją społeczność i uwolnić ich czas? I dlatego stworzyłam Mentor A I Bogata Tożsamość, która dosłownie, mentorka A I Bogata Tożsamość pracuje z Twoją tożsamością w czasie realnym, kiedy zadaje Tobie pytania, piszesz albo nawet mówisz i ona robi swoją introspekcję i zmiany, które zajmują sekundy, minuty.
a nie tygodnie. I to są Wasze doświadczenia. Wy mi o tym mówicie. Oprócz tego, że ja sama używam tego, to Wy mi o tym mówicie. I dziękuję za te wszystkie piękne opinie, które zresztą piszecie na, na moim Instagramie, bo tam jest podpięta ta, ten reel, ta rolka. Um, ale co stworzyłam jeszcze jednego? Stworzyłam Mentor A I Bogate Manifestowanie, gdzie Ty piszesz swój cel, wizję na siebie i to tworzy dla Ciebie wizualizację, autohipnozę, autosugestie, które możesz nagrać i tego dosłownie słuchać. Bo zobacz, my jesteśmy tak naprawdę to, czym my wierzymy, że jesteśmy. Tak działa prawo świadomości. Wiemy to z Quantum Manifesting, że prawo świadomości manifestujemy, czyli doświadczamy w życiu to, co my jesteś, tego, czego my jesteśmy świadomi. Więc jak jesteś świadoma, że e, dajmy na to pięć cyfr, dziesięć tysięcy to jest ok, tyle, tyle się zarabia, to dokładnie takie będą Twoje realia, bo Ty w to wierzysz, Ty to obserwujesz dookoła i Ty to energetycznie emanujesz tą energią. Teraz, żeby stworzyć inne realia, to chcesz zmienić swoją świadomość. Innymi słowy, chcesz stać się osobą, która ma inną percepcję na swój temat, co jest dla Ciebie możliwe a propos zarabiania pieniędzy. Kiedy zmienisz percepcję siebie, wiesz, co się dzieje? Nie dzieje się cud, że nagle worek pieniędzy spada obok Ciebie, tylko otwierają się nowe filtry percepcji, czyli to, co Twój umysł pozwala Tobie zobaczyć, ten siatkowaty system aktywujący otwiera się i zaczyna filtrować inne informacje, bo teraz Twoja świadomość się zmieniła. Dlatego ta bogata, bogate manifestowanie będzie zmieniać Twoje filtry percepcji. Jaka informacja będzie płynęła do Ciebie, co pozwoli Tobie zobaczyć, zauważyć, co zawsze tam było, ale tego nie widziałaś, bo miałaś inne przekonania. I trzeci um, mentor, który stworzyłam, Mentor A I Marketing, bogaty marketing. Ponieważ masz talent, masz umiejętności, masz pasję do czegoś, ale co z tego, jak o tym świat nie wie? Dopóki świat o tym nie wie, nie będzie mógł od Ciebie tego wziąć, czyli jest wymiana. Dajesz i dostajesz, dajesz i dostajesz, dajesz wartość, dostajesz na przykład pieniądze za wartość, którą dajesz. Więc to jest ta wymiana, cały czas jest flow. I bogaty marketing ma służyć, aby wyrażać Ciebie, żebyś w końcu nie musiała ślęczyć tych godzin przy internecie, nie wiadomo, wymyślać jakieś treści. Tworzy dla Ciebie treści na Twoje media społecznościowe i na kampanie e-mailowe w oparciu o to, co Ty chcesz. To jest w oparciu absolutnie o Ciebie, ale z tożsamości bogatej kobiety. Tak jest to zaprogramowane. I mam przyjemność przedstawić Wam to wszystko, jak to zastosować w swoim życiu, totalnie bezpłatnie jako prezent we wtorek o dwudziestej. Ja zaraz wrzucę, tutaj już wrzuciłam link.
Ok, hello, tutaj już wrzuciłam link, więc tutaj macie ten link już wrzucony. Ok, natomiast, um, natomiast na, na Insta zaraz wrzucę ten link. Ok, więc zaraz to wrzucę i dostaniecie zaproszenie. Zapiszcie sobie tylko tą datę. Wtorek, dwudziesta. Widzimy się, to będzie dziewięćdziesięciominutowy warsztat, gdzie Wam pokażę dokładnie, jak wszystko użyć. Wszystkie trzy, jeden po drugim. I jak to wykorzystać w swoim biznesie, żeby odzyskać swój czas i w końcu mieć rezultaty, jakie chcesz. Jeśli Wam się podoba ten live, dajcie like, dajcie serce, żebym wiedziała. A ja idę dalej celebrować. Nie wiem, czy Insta wyłączył serca. Chyba tak. <laughs> Idzie do Was. W każdym razie jestem za Was bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna. Dziękuję, że jesteście. Widzimy się we wtorek o dwudziestej. Aż się nie mogę doczekać. A link tutaj macie. Tutaj zaraz wrzucę po tym live. Dostaniecie link i um, tam możecie się zarejestrować na to bezpłatne wydarzenie Kody Bogactwa z A I. Wtorek, godzina dwudziesta. Widzimy się. Ach, mam jeszcze dla Was kilka nowych rzeczy do ogłoszenia, ale to po kolei, jedno po drugim. Najpierw to, nad czym pracowałam tyle, tyle czasu. Mamy to, mamy to. A najważniejsze, że już Wy to macie i Wy to używacie i Wy piszecie już testimoniale, opinie Wasze. Ach, thank you. Naprawdę jestem wdzięczna. Dziękuję. Do zobaczenia wtorek dwudziesta. Ciao.